Siemano! Witajcie w trzeciej już części Dwa kłamstwa, jedna prawda. Dzisiaj jesteśmy nietypowe, bo jesteśmy jakieś czarne.
Ciemne wdowy.
Ciemne wdowy. Dziwnie to. Dlaczego wdowy?
Nie wiem.
<laughs> Białe wdowy. No dobra, nieważne. Dwa kłamstwa.
Czarne damy.
Dobra, niech będzie. Dwa kłamstwa, jedna prawda.
Czarny las.
Lecimy.
You get me so.
No dobra, ja pierwsza czytam. Kurde, podoba mi się to.
Ta seria jest fajna, nie?
No, jest fajna, no.
Można się wiele o sobie dowiedzieć.
Dobra, to ja pierwsza.
A wam się podoba?
Kiedyś, jak ze znajomymi szliśmy zapalić papierosa i nie chcieliśmy, żeby starsi się dowiedzieli, że idziemy na papierosa, to mówiliśmy: idziemy na spacer, idziemy na siku, idziemy zrobić kupę.
Idziemy na siku.
Dobrze.
A, pamiętam to!
No.
Matko, to było dziwne.
No, taki mieliśmy szyfr ze znajomymi. Ej, tak siedzimy przy stole, tam jacyś rodzice, a my siku mi się chce, idziemy na siku? I szliśmy na papierosa.
No, tak było. Znaczy ja nie chodziłam, bo ja nie paliłam.
A, to było niezłe.
Dobra. To a propos sikania.
O, znowu.
Kiedyś jak pojechałam na żagle z moją przyjaciółką i na tej łódce, jak byliśmy daleko, mi się siku chciało, już nie mogłam wytrzymać, to żeby nie myśleć o tym, to zakładałam słuchawki i szłam spać. Wystawiałam tyłek na zewnątrz i sikałam. Czy recytowałam na głos cały taki mój jeden ulubiony film?
Recytowałaś film?
Tak.
Jaki?
Królowa Potępionych.
Żeby ci się sikać nie chciało?
Żeby myśleć o czymś innym.
Jezu, ja bym wystawiała dupę i sikała. Tam byli jacyś inni ludzie?
Ale tam byli faceci.
Jacyś fajni chociaż?
Nie.
O. Najbardziej nie lubię w ludziach tego, że są niepunktualni, obgadywania i plotkowania, kłamstwa. Czego ja najbardziej nie lubię w ludziach?
Obgadywania i plotkowania.
Dobrze. Znaczy, generalnie tak, jeśli chodzi o brak punktualności w ludziach, ja kiedyś strasznie się spóźniałam, ja nigdy nie przychodziłam na czas, zawsze się spóźniałam. Zresztą dużo baranów zodiakalnych, które znam, też tak robią. Ale teraz jestem bardzo punktualna i nienawidzę, jak ktoś się spóźnia i muszę czekać. Nienawidzę, po prostu ja wtedy Była też taka akcja, że ja umówiłam się na spotkanie z bardzo ważną osobą. Ona się spóźniała, napisała, że się spóźni pół godziny i ja powiedziałam: sorry, baby, nie mam czasu. I odmówiłam do spotkania.
Pamiętam. Pamiętam to.
Nie, nie lubię, ale bardziej nie lubię obgadulstwa i plotkowania. Dla mnie takie osoby, kurwa, nie mają swojego życia.
Kurwa.
No bo mnie to wkurza. Ja nienawidzę. To są ludzie, którzy nie mają swojego życia. On musi zająć się życiem czyimś innym, plotkować, obgadywać i wymyślać rzeczy, które nie są prawdziwe, bo ma tak swoje nudne życie. Nie, ja czymś takim gardzę. Ja nigdy nie plotkowałam, nie obgaduję nikogo, więc jak ktoś przy mnie obgaduje, to widzi, że ja tego nienawidzę, bo ja to od razu mówię. A jeśli chodzi o kłamstwo, no to kłamstwo ma krótkie nogi, zawsze wyjdzie i zawsze wyczuje, więc tego to jest obojętne dla mnie.
Rozumiem. To teraz ja.
No.
No to pójdziemy sobie może tak na luzie bardziej.
Na skrótu.
Jak miałam 9 lat, to się topiłam w morzu. Jak miałam 10 lat, to spadłam z konia. Jak miałam 9 lat, to wpadłam do studni.
Nie, to ja wpadłam do studni. Ty się topiłaś w morzu.
No. I mama mnie uratowała.
Dzięki. No, pamiętam. To było we Włoszech?
Mhm.
No. A może się nie topiłaś, tylko po prostu wpadłaś do tej wody i mama cię wyciągnęła.
Nie, bo oni mówili, że płyń tutaj, płyń. Dopłyniesz do nas. Oni stali na takich skałach, mama i tam. No ja płynęłam, płynęłam i tak już nie mogę, nie mogę. A oni, to stań, to stań. Ja tak stanęłam i tak, bo tam było głęboko. I mama z tej skały skoczyła po mnie, uratuję cię. Tak było.
Ja pamiętam, bo za tymi skałami już była głębsza woda.
Bo tam był chyba ocean już.
A my jakieś głupki tam chodziłyśmy i pływałyśmy.
No.
Ja się topiłam w studni za to. Pamiętam to jak do dziś.
Bo chciałaś tą złotą rybkę złapać.
Patrzę, złota rybka płynie i ja tak... I wpadła do tej studni, bo to była taka studnia niezabudowana, tylko po prostu taka sadzawka i tam było głęboko.
Mhm.
I ja tam wpadłam i pamiętam tylko te złote rybki, które nade mną pływały i ja tak... Dobrze, że ktoś zobaczył, że ja tam wpadłam. Bo jakby nie zobaczył, to by nie było anielki.
Co? Przejdźmy do jakichś fajniejszych rzeczy.
To by było smutne. Dobra, to teraz ja. Mam lęk wysokości, boję się otwartej, głębokiej wody, boję się zostać sama w domu.
Otwartej wody?
Naprawdę?
Mam fobię jak jakaś nienormalna. Ja jestem psychiczna pod tym względem.
Dlaczego?
Jakbym miała wypłynąć na środek jeziora i na przykład łódką i tam zeskoczyć, ja bym dostała zawału. Ja boję się wejść do morza dalej niż 2 metry i pływać tam w tych falach. Nie wiem, to jest jakaś fobia. Ja się strasznie tego boję. Dla mnie, ja mam od razu jakieś takie zaburzenie.
Naprawdę?
Nie, to jest straszne, no.
Jezu, to ja mam...
Może to po tej studni. <laughs>
Może tak. Ja mam tak z wysokością właśnie bardziej.
Mówi ta, co mieszka na ostatnim piętrze w wieżowcu. Nie, ale mówię wam, z tą wodą to jest masakra. Piszcie, czy ktoś z was też tak ma, bo ja tylko wchodzę gdzieś głębiej, gdzie jest morze i zakrywa mnie dotąd woda i ja już panika, panika, po prostu ja tak się stresuję wtedy. Nie, to jest straszne. No. Nawet nie wiedziała.
Dobra, lecimy dalej. Widziałam kiedyś ducha. Miałam kiedyś okres taki w swoim życiu, że o czym pomyślałam przed snem, to mi się to śniło. Byłam kiedyś na cmentarzu i tam piłam alkohol i się bawiłam.
Jezu! Nie, chyba to, co sobie wyobrażałaś, ci się śniło.
No.
Skąd pomysł z tym cmentarzem?
Nie wiem. Już nie wiedziałam, co mam wymyśleć. No miałam tak, że kochałam
Ona się zawsze kochała we wszystkich.
się w wielu ludziach.
We wszystkich się kochała. Teraz się we mnie kocha i w Barty.
I sobie <laughs> wyobrażałam tą osobę przed snem i ona mi się zawsze śniła. A teraz już tak na przykład nie mam. Nie mam tak.
Też sobie wyobrażasz przed snem?
Chociaż trochę mam. No czasem sobie wyobrażam coś.
W Szwajcarii wsiadłam do obcego samochodu. Miałam chłopaka, który nie słyszał. Jestem uczulona na koty.
Miałaś chłopaka, który nie słyszał.
Dobrze.
Jezu.
Jeśli chcecie ten story time, to wam opowiem. To wam normalnie opowiem. Miałam... Głuchoniemy to się nazywa. Tak?
A to były wtedy takie początki ciebie taki.
Głuchy. No. To był początek jakiejś miłości, takiej... Ale kurde, no, to była ciekawa historia. Jeśli chcecie ten story time, to wam opowiem, bo to naprawdę było ciekawe. I ten gościu był ze Szwajcarii. Szwajcar.
No, ale mówił po polsku.
Szwajcar.
On był Polakiem.
W połowie.
W połowie.
No.
Dobra. Zerwałam kiedyś z chłopakiem, bo koleżanka mnie zmusiła. Miałam kiedyś jednocześnie dwóch chłopaków. Umawiałam się kiedyś ze starszym facetem.
Zerwałaś, bo cię koleżanka zmusiła?
Mhm.
Jak to?
Miałam wtedy 12 lat.
A.
I ona się w nim kochała. Powiem ci, która później. I tak mi mówiła, bo cały czas mówiła mi, że ja nie jestem jego warta, a on nie jest mnie wart.
Później.
Dwunastolatka.
Jakiś Krzysiek Gados?
Nie. No i w końcu tak nadszedł moment kulminacyjny. Ona tak mówiła, no to co, to zrywasz z nim? Zrywasz z nim? Zrywasz z nim? A ja, no dobra, zrywam z nim! I pobiegłam i poryczałam się do kibla i ona później z nim była.
A ona poleciała do niego i mu powiedziała, że ty z nim zrywasz?
Tak, tak. <laughs> What the fuck? To była jeszcze podstawówka.
To było dosyć dziwne. Dobra, teraz ja. Mam prawo jazdy 3 lata, mam prawo jazdy 5 lat, mam prawo jazdy 6 lat.
Matko. 5 lat.
Dobrze!
Jaj, jaj!
<laughs> No, bo mam 26, zrobiłam jak miałam 21 i w zasadzie dopiero od roku jeżdżę samochodem, ale bardzo dobrze. Znaczy nie, w zasadzie od początku tego roku.
Szacun.
Od początku tego roku, czyli pół roku jeżdżę dopiero samochodem.
No, no. A już lepiej jeździ niż wszyscy na drogach.
No, ja jestem bardzo dobrym kierowcą. <laughs> No dobra, jeśli chcecie kolejną część, to piszcie. Mi się mega podoba ta seria. W ogóle cały kanał mógłby być tylko taki.
No,
I byście o nas wszystko wiedzieli. I więcej niż, kurde, ktokolwiek.
jak się kończy, jak kończymy nagrywać, to ja później idę i wymyślam wszystkie prawdy i kłamstwa i już mam ich tyle. I jak kładę się spać, to myślę o tym.
<laughs>
I tak kłamstwo, prawdę.
Dobra, spokojnie, spokojnie.
Kłamstwo.
No to kciuki w górę, jeśli chcecie kolejną część, już czwartą. I subskrybujcie kanał i żegnamy się, pa!